Na początek chciałbym podziękować drużynie, pogratulować awansu. Był to trudny sezon. Drużyna w, w komplecie przychodziła na mecze, bardzo starała się, trenowała na treningach, dawali z siebie wiele. Ten awans był wywalczony na boisku ciężko, ponieważ drużyny były w miarę silne. Na szczęście z, drugą, z dużą przewagą udało nam się wywalczyć ten awans. Zasłużony, myślę, drużyna pokazała, że warto w nich inwestować, warto stawiać na tą drużynę, warto z nimi być, ponieważ zwycięstwa, które odnieśliśmy na boisku, były w miarę przekonywujące. Odnieśliśmy wiele zwycięstw i ten awans na pewno był zasłużony. Chciałbym jeszcze raz z tego miejsca pogratulować drużynie, chłopakom za wkład, za wysiłek, jaki włożyli w cały sezon, oraz prezesowi i burmistrzowi i Radzie Miasta za pomoc w utrzymaniu tej drużyny, za wsparcie finansowe, jak i bytowe i organizacyjne. Dziękuję.
Dzisiejszy mecz przypieczętował bardzo dobry sezon, awans naszej drużyny zdecydowanie zasłużony, no i mecz zdecydowanie zasłużenie wygrany, chociaż muszę powiedzieć, że było ciężko. Bednarska dobrze się broniła, zwłaszcza w pierwszej połowie. Dobrze się ustawiała w obronie, mimo że grali jednego mniej. No ale w drugiej połowie już troszkę opadli sił i udało się, udało się wygrać ten mecz dwa zero. Dziękuję trenerowi za to, że mnie wpuścił na boisko. Rozumiem, że to bardziej e, tak dżentelmeńsko, bo sportowej formy jako takiej dosyć dobrej to jeszcze nie mam, bo to lata troszkę minęły i kilogramów przybyło. Natomiast cieszę się, że mogłem na stare lata pograć sobie na zapleczu B-klasy. Także dzięki, dzięki wielkie. Gratuluję chłopakom awansu. E, grali bardzo dobrze. No i gratuluję Stowarzyszeniu Rozwijamy Talenty, że ten klub prowadzi, opiekuje się nim. Bardzo dobra robota, nie tylko szko- szkolenie młodzieży, dzieciaczków, ale także właśnie szkolenie seniorów. No i myślę, że to jest wielki sukces trenera Roberta Szynkowskiego i też warto to podkreślić.
Dzisiaj, szanowni państwo, jest niezwykły moment. Na ten moment ja, jako założyciel klubu, który najwięcej e, angażowałem się i walczyłem wspólnie tutaj z burmistrzem Adamem Ciszkowskim o wybudowanie tego boiska, które państwo widzą za nami. E, następnie założenie Stowarzyszenia Rozwijamy Talenty, które tak naprawdę ten klub utworzyło w dwa tysiące dziewiątym roku. E, przypomnę tylko, że e, stowarzyszenie założone zostało dwa lata wcześniej. E, wielkie, wielkie podziękowania ślę tutaj w stronę osób, które współzakładały tą organizację, e, brały czynnie udział w pracach stowarzyszenia, organizując najpierw turnieje, e, zawody piłkarskie, następnie Założenie klubu już definitywne, które udało nam się zarejestrować w dwa tysiące trzynastym roku przy współpracy właśnie tutaj z Urzędem Miejskim w Halinowie, z Radą Miasta i burmistrzem, za co tutaj serdecznie dziękuję za wspaniałą współpracę i możliwości finansowania tegoż klubu, bo realia obecnie w Polsce wiemy, jakie są. Sport, sport tak naprawdę jest bardzo powszechny, bardzo popularny, natomiast jest bardzo nisko dotowany. Także tutaj wielkie podziękowania dla naszej gminy za dofinansowania, za dotacje i przede wszystkim też chylę czoła firmom, sponsorom, którzy oczywiście są z nami, zawsze są pomocni. No, nie ukrywam, nie, nie <laughs> chętnie wyciągamy środki, rękę po środki od firm, bo wiemy, że też, też różne sytuacje bywają i nie chcemy bazować tutaj na środkach firmowych, prawda? Natomiast przede wszystkim też, też oni czynnie nam tutaj możliwości stwarzają do tego, aby, aby ten klub istniał. Wspaniała inicjatywa, obecnie mamy pięć roczników dzieci, przypomnę, ostatnio powstał rocznik dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziesiąty, jest jedenastu dzieciaczków, które wspaniale się rozwijają. Mamy cztery roczniki młodzieżowe, które obecnie grają w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej z różnymi sukcesami, jedni lepiej, drudzy gorzej, uczymy się, prawda? Więc, więc tak naprawdę jest, jest sytuacja pod względem tutaj halinowskiego sportu, tendencja zwyżkowa. Są też inne kluby, którym tutaj gratuluję inicjatywy, nie tylko piłkarskie, są też karate, judo, siatkówka. Także no cieszy mnie, że, że sport tak naprawdę w gminie Halinów wreszcie na miarę przyzwoitych warunków, jak na możliwości gminne, funkcjonuje. I czego życzyć? Tutaj przede wszystkim gratuluję zwycięstwa moim kolegom. No ja ostatnio akurat też wziąłem udział w treningach, nie ukrywam, jestem pasjonatem piłki nożnej, co tutaj tak naprawdę żona moja, która tutaj stoi obok, no ma tak naprawdę sytuację <laughs> ze mną trudną pod względem prywatnego czasu na rodzinę i tak dalej, ale, ale myślę, że ten kontekst też będzie tutaj niebawem uporządkowany, także tutaj, droga żono, nie przejmuj się, <laughs> poukładamy sytuację i tutaj będzie też oczywiście, mam nadzieję, że będziesz miała taką cierpliwość jak do tej pory i, i, i będziesz sobie te mo- moje możliwości akurat yy, mi stwarzała do tego, abym dalej tutaj zajmował się klubem, bo nie ukrywam, tak naprawdę to jest moja wielka pasja, całe życie tutaj spędziłem na tym boisku. Pamiętam, jak tu było jeszcze takie kartoflisko, e, tak naprawdę tutaj z burmistrzem Ciszkowskim żeśmy grali na takiej piaskownicy, gdzie nam tak naprawdę Nigdy się nie marzyło, że powstanie taki obiekt jak na, na tą chwilę obecną, a nie ukrywam, jak jeździmy po warszawskich B-klasach, to tak naprawdę jeżeli chodzi o nawierzchnie naturalne, obecnie trochę jest tutaj sytuacja, jak Państwo widzą, no jest trochę takich wyrw i tak dalej, ale to ze względu na eksploatację obiektu e, codzienną, więc nie ma co się dziwić. Tutaj jest sytuacja, że potrzebujemy tak naprawdę alternatywnego boiska do treningów, aby zaoszczędzić eksploatację głównej nawierzchni i wtedy będzie można się profesjonalną, no może nie aż tak profesjonalną, jak tutaj wyrażam się, ale przyzwoitą konserwacją tegoż obiektu można się zająć. Także tutaj jeszcze raz wielkie podziękowania dla zawodników, to są, przypomnę, prawie wszyscy chłopcy z naszej gminy, to są osoby w wieku siedemnastu do dwudziestu pięciu lat, które tak naprawdę na początku szkółki, którą zakładałem, jeszcze to są moi podopieczni, niektórzy tutaj, co dzisiaj występowali, także niezmierna, wspaniała chwila i tutaj aż łza się <laughs> wzruszenia wokół pojawia, jak patrzę teraz na to, co jest teraz, a to, co było tak naprawdę niespełna dziesięć lat temu. I tak naprawdę dziękuję wszystkim, wszystkim ludziom, którzy pojawili się w moim życiu i udostępnili takich możliwości, bo tak naprawdę sukces zawsze ma wielu ojców, ale też i potrzeba, potrzeba tak naprawdę dużej, dużej wytrwałości, żeby coś na miarę większego stworzyć. Obecnie mamy A-klasę już w tej chwili, natomiast no, naszym założeniem i mam nadzieję, że tutaj wszyscy to potwierdzą, jest Liga Okręgowa i są ku temu predyspozycje, ponieważ nasza kadra jest szeroka, przychodzi na treningi przeszło dwudziestu ludzi, a tego tak naprawdę w Wiktorii Sulejówek, gdzie kiedyś grałem niespełna dziesięć lat, no nie pamiętam, żeby była taka frekwencja na treningach. No bywało szesnaście, osiemnaście, ale żeby przychodziło dwudziestu trzech, no to jest tak naprawdę, no, no, tak naprawdę piękna chwila. Dziękuję tutaj Michałowi Kawie, który tak naprawdę dźwignął tą B-klasę. Ja organizowałem ją niespełna dziesięć lat temu, natomiast no, było trochę trudno, zająłem się dziećmi, natomiast tutaj Michał Kawa, który jest z Sulejówka, no, chylę czoła, który tak naprawdę podjął się tego trudu, bo najtrudniej jest rozkręcić karuzelę, prawda? Karuzela jest rozkręcona i ona sama dalej już idzie. I teraz to widzimy i to jest ten piękny przykład. I gratuluję Robertowi Szynkowskiemu, który tak naprawdę ma tutaj autorytet wśród chłopaków i jest godnym trenerem także i rocznika dwa tysiące trzy, który odnosi znamienite sukcesy, więc myślę, że tutaj halinowska piłka będzie tak naprawdę szła w dobrym kierunku. Dziękuję.